Jest Pan absolwentem Zespołu Szkół Ekonomicznych. Proszę powiedzieć, jak wspomina Pan czas, okres spędzony w tej placówce?
Bardzo miło, to była moja wczesna młodość, tam poznałem mnóstwo osób. Bardzo miło również wspominam kadrę nauczycielską, która pomogła mi w osiągnięciu aktualnej jakby sytuacji i pozycji. Nauczyłem się obserwacji, przede wszystkim poszukiwania różnych rozwiązań, które były mi potrzebne i konsekwencji w działaniu. Aktualnie prowadzę własną działalność związaną z branżą medyczną. Działamy na terenie tutaj Małopolski, Podkarpacia. Natomiast zaczynamy również sprzedaż na terenie całej Polski poprzez stronę internetową i, i działania nasze jakieś tam marketingowe.